Jak często macie Państwo okazję wejść do magazynu pełnego książek? A do magazynu centralnego wydawnictwa Instytutu Pamięci Narodowej? Takimi słowami rok temu rozpoczynałam zaproszenie na pierwszą edycję wydarzenia Dni Wydawnictwa IPN, która została przez Państwa przyjęta z ogromnym zainteresowaniem. Raz na 365 dni pojawia się okazja, aby pełną ofertę wydawniczą poznać i nabyć bezpośrednio z magazynowych półek. W sobotę, 19 sierpnia, ponownie otwieramy drzwi magazynu dla wszystkich, którzy zechcą nam towarzyszyć podczas tego święta książki. Po raz kolejny tworzymy okazję do międzypokoleniowych rozmów o przeszłości, a to wszystko dzięki piknikowej formule wydarzenia, gdzie spotykają się dzieci, dorośli, pasjonaci historii i jej świadkowie. Głównym bohaterem spotkania oczywiście jest książka w specjalnej ofercie cenowej, zaprezentowana w niecodziennej przestrzeni i opatrzona komentarzem obecnych tu specjalistów, autorów, naukowców czy redaktorów. Liczne konkursy, zabawy oraz plenerowe pokazy spektaklu Miś Wojtek to tylko niektóre z towarzyszących aktywności podczas Dni Wydawnictwa IPN. Podczas drugiej edycji wydarzenia zaprezentujemy nową formę dystrybucji, naszą mobilną księgarnię. Będzie można wejść do busa pełnego książek. Ułatwimy również dostęp do naszej szerokiej oferty wydawnictw elektronicznych. Bezpośrednio na maila będzie można wysłać pliki ze 100 dostępnych bezpłatnych e-booków. Przez ostatni rok wiele się u nas działo. Zorganizowaliśmy pierwszy konkurs na najlepszą książkę roku Sygnety wydawnictwa IPN. Uruchomiliśmy comiesięczne spotkania z autorami w ramach cyklu Książki pełne historii. Nagraliśmy serię podcastów Ekspres Czytelniczy IPN, które można odsłuchać w serwisie Spotify. O tym wszystkim będziemy rozmawiać i dyskutować podczas inauguracji Dni Wydawnictwa IPN już 19 sierpnia. Tego samego dnia akcję rozpoczyna również 8 oddziałów Instytutu Pamięci Narodowej w całej Polsce z własnymi programami i atrakcjami. Natomiast wszędzie obowiązują te same zasady. 950 tytułów, 13 dni wydarzenia, ceny od 5 zł. Po więcej szczegółów zapraszam na media społecznościowe oraz stronę internetową Instytutu Pamięci Narodowej. Serdecznie Państwa zapraszam.